Bez większej przesady można powiedzieć, że prawo w Polsce przeżywa okres swego upadku. Nawet nie kryzysu, a właśnie upadku. Tradycje jeszcze przedwojenne i dorobek nauk prawnych zostały ostatecznie zarzucone wraz z przyłączeniem się Polski do organizacji Unii Europejskiej. Stopniowo wraz z nawałnicą regulacji unijnych, chaotycznych, niejasnych, posługujących się nową mową, pojęciami niejasnymi, bezsensownymi, polskie nazwy, pojęcia i instytucje prawne zastępowane są jakimiś językowymi hybrydami i potworkami. Psucie prawa dotyczy nie tylko siatki terminologicznej. Psucie i ośmieszanie roli prawa dotyczy również jego treści i funkcji. Główną tradycyjną funkcją prawa jest jego funkcja porządkująca, wyjaśniająca. Aby tę funkcję prawo mogło spełniać, musi być sformułowane jasno, precyzyjnie, nie może mylić, nie może wprowadzać w błąd, nie może stwarzać prawnych zasadzek. Jeśli przepis mówi na przykład, że praca ludzka znajduje się pod ochroną państwa, to muszą być przewidziane też takie inne rozwiązania prawne, które będą rzeczywiście tę pracę chroniły. Prawo już w okresie PRL-u w latach 45-89 posługiwało się językiem własnej ideologicznej nowomowy. Konstytucja oraz ówczesne szczegółowe przepisy prawa opisywały rzeczywistość, która nie istniała. Mówiły językiem fałszującym tę rzeczywistość. Najbardziej radosnymi, wprowadzającymi samą szczęśliwość i raj na ziemi były sformułowania i język na przykład prawa i konstytucji kubańskiej, koreańskiej czy sowieckiej, ale także ideologicznej konstytucji polskiej okresu PRL-u z 1952 roku. Wydawało się, że po 1989 roku prawo w Polsce, w tym konstytucja, służyć będzie prawdzie, będzie mobilizacją i realnym punktem odniesienia dla organizacji państwa, że będzie odzwierciedleniem jego rzeczywistego ustroju. Konstytucja z 1997 roku, przygotowana już pod przyszłe członkostwo Polski w Unii Europejskiej, zawarła jednak w swej treści regulacje ze sobą wzajemnie sprzeczne. Jedne z nich afirmują bowiem niepodległość i suwerenność państwa polskiego, podkreślają nadrzędną rolę narodu polskiego jako najwyższego suwerena w państwie polskim i tym podobne, ale z drugiej strony konstytucja zawiera przepisy pozwalające władzom na pozbywanie się przez Polskę suwerenności, pozwalają na poddanie Polski decyzjom ośrodków zagranicznych, zewnętrznych, bez zastrzeżenia przy tym, co właściwie co do charakteru tych zagranicznych struktur, którym Polska swą suwerenność oddaje. Wewnętrznie sprzeczne postanowienia obecnej polskiej konstytucji sprawiły, że silniejsze okazały się elementy autolikwidacji państwa polskiego przez polskie organy władzy na rzecz innych państw. Wewnętrzna sprzeczność polskiej konstytucji doprowadziła do sytuacji, iż wskutek wyprowadzenia przez polskie władze kompetencji państwa poza jego granice do centrów organizacji międzynarodowych, a głównie Unii Europejskiej, konstytucyjne postanowienia o suwerenności Polski i polskiego narodu stały się fikcją. Przepisy konstytucji w tych sprawach w większości stały się martwe.
Czytając kolejne postanowienia polskiej konstytucji, ze smutkiem przekonujemy się, że postanowienia te charakteryzujące ustrój państwa polskiego nie są już prawdziwe. Bo czy prawdą jest, że władze polskie, tu cytuję, strzegą tożsamości narodu polskiego zakorzenionej w chrześcijańskim dziedzictwie, jak nakazuje artykuł 5 Konstytucji? Każdy chyba widzi, że nie, a przeciwnie. Obecne władze od wielu lat walczą, przemilczają, odcinają się od naszych tradycji, systematycznie niszcząc naszą narodową kulturę, obyczajowość, wiarę i Kościół katolicki. Czy rzeczywiście, jak nakazuje artykuł 1 Konstytucji, Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli? Nie jest, gdyż Polska została zawłaszczona we wszystkich swych obszarach przez układ rządzący, szczególnie PO, które przy tym bez zgody Polaków, przy ich sprzeciwie rozprzedaje dalej dobra również naturalne, jak lasy, złoża miedzi, okradając nas wszystkich z dóbr narodowych, których nikomu sprzedawać nie wolno. Nigdy. Jest to własność całego narodu, jest to ojcowizna, jest to również własność przyszłych pokoleń. Czy Polska jest obecnie państwem urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej, jak nakazuje artykuł 2 Konstytucji? Pod rządami obecnego układu wielokrotnie przekonywaliśmy się boleśnie o rządach niesprawiedliwości, gdy zapędza się nas jak niewolników do pracy do 67 roku życia, gdy sądy jak za czasów komunistycznych wydają bardzo często bardzo niesprawiedliwe wyroki, gdy pozbawia się osoby niepełnosprawne możliwości pracy, a ich opiekunów i tak symbolicznych środków za opiekę nad swymi chorymi. Czy prawdziwe jest jeszcze stwierdzenie artykułu 4 Konstytucji, który mówi, że władza zwierzchnia w RP należy do narodu i że naród sprawuje władzę przez swych przedstawicieli lub bezpośrednio? Ta podstawowa dla każdej demokracji reguła nie jest już prawdziwa od czasu akcesji Polski do Unii Europejskiej, bo sensem istnienia Unii Europejskiej jest właśnie systematyczne przejmowanie od państw członkowskich ich suwerennych kompetencji. To znaczy kompetencji narodowych, kompetencji narodów tych państw, kompetencji ich suwerenów. W Polsce około 90% wszystkich decyzji gospodarczych, ale i większość w innych obszarach, polskie władze kolejnymi traktatami oddały już do Brukseli. 90%. I Polacy nie są już suwerenem we własnym kraju. Suwerenem w Polsce są władze Unii Europejskiej, które podejmują w sprawach wewnątrzpolskich już wszystkie istotne decyzje. Kilka dni temu Komisja Europejska zakazała władzom Gdyni budowy, a w zasadzie tylko rozbudowy lokalnego lotniska budowanego polskimi siłami samorządowców, które to lotnisko lokalne miało ułatwić rozwój terenów wokół Gdyni. I kto jest w Polsce suwerenem? Polacy, polskie samorządy czy przedstawiciele Unii Europejskiej? A Polacy, jak wszystkie badania pokazują, cieszą się, że są pod unijnym kierownictwem we własnym kraju i na najdrobniejszą inwestycję muszą mieć zgody jakichś unijnych urzędników, a faktycznie różnych lobby niemieckich, francuskich, holenderskich czy innych działających za unijnym parawanem.
Analiza wielu kolejnych fundamentalnych przepisów Konstytucji pokazuje, że jest to akt martwy, że praktyka polska jest zupełnie inna niż to przewidywała Konstytucja, że niepostrzeżenie oddano nasz kraj pod rządy Niemców, Francuzów czy Włochów. Konstytucja z 1997 roku nie uchroniła nas od utraty suwerenności. Przeciwnie, otworzyła szeroko drzwi dla wyzbywania się jej. Twórcy obecnej konstytucji ponoszą odpowiedzialność za umożliwienie tego niebezpiecznego i niestety niezakończonego jeszcze procesu.